Olcia, chciałem ci coś powiedzieć.
A co mi chcesz powiedzieć, Piotrze?
Klęknąłbym na kolanko, ale już zrobimy tak, jak jest, czyli chciałbym ci wręczyć to ten pierścionek zaręczynowy z moim diamentem, którego znalazłem na podwórku. Pełno u mnie takich jest.
Wow, to apart! Przecież to majątek kosztuje, Piotrze, oszalałeś?
Jest wart ciebie. Pozwól, daj mi swoją łapkę.
No nie wiem, to jest za piękne.
Olcia, ale ty masz dużą przypakowaną łapkę. Widać, dużo czasu spędzasz w kuchni.
A, gotuję się. O matko, ojej, Piotrze, nie ma.
Teraz zobaczymy.
Ojeju.
Ups.
O kurwa, chyba się zatkało.
To na ten.
O, jest, ale piękny.
O, ej, czekaj, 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 Olcia. Zostaniesz moją matesową żoną?
Pewnie, Piotruś, pewnie. O, jest, jest.
Olcia!
O, aż mi ręka się trzepie.
Zawsze rączka, ale oczko piękne.
Piękne, to majątek kosztowało.
Aj, proszę.
Dziękuję, jestem twoja na zawsze.
O, dziękuję. Do końca Matesa i dzień dłużej.
O, amen.